Dzień dobry Państwu, z tej strony kłania Wam się nisko i serdecznie Khar-Selim Vestigium i zapraszam Was, drodzy towarzysze oraz drogie towarzyszki internety, na, można powiedzieć, już finałową, przepraszam, muszę tu poprawić, dobrze, na finałową już misję z gry Grand Theft Auto Vice City na platformę Sony PlayStation 2 w ramach cyklu Khar-Selim Plays Games. Bowiem w dzisiejszym odcinku wyrównamy ostatecznie rachunki z naszymi niegdysiejszymi przyjaciółmi, a obecnie, można powiedzieć, już wrogami. Ale żeby nie tracić już, można powiedzieć, tej magii, zapraszam Was do oglądania. Będzie to niesamowicie ciężka misja, dlatego będzie lepiej, jeśli podwinę tu rękawy. Oczywiście to nie kontekst erotyczny, kurwa, tylko trzeba się przygotować, bowiem dzisiaj będziemy zabijać. Dużo zabijać. Niczym kurwa Terminator. Będziemy iść i napierdalać wszystkich, każdego. Dobra, drodzy Państwo, jedziemy. Dzisiejsza misja nosi kryptonim Keep Your Friends Close.
What's going on?
Tommy, oh, good, good, good. Listen, listen, listen. I like fish. I love fish. I love them as pets in bowls or as food on a plate, but as much as I love them, I don't want to sleep with them, okay? But right now, your Italian brothers are coming from up there to fit me with some cement shoes, and I...
Shut up, Ken. Sit down. Lance, what the hell's going on?
It's your friends up north, Tommy. They ain't too happy you capped their man. They're coming down to see the business today.
They took longer than I thought. Guys, we gotta make this final. We gotta leave no doubt that this is my operation. Mine! Ken, you get the first run of counterfeit cash and put 20 mil in briefcases. Lance, you get the guys together.
Okej. Dobra, <laughs> szykuj się, Karselinku, bo będzie zajebiście ciężko. I tak ten film, jeśli się uda, trzeba będzie podzielić na dwie części.
Tommy! What? No big hugs for your old buddy?
I've had 15 years out of the loop. I'm a bit rusty on family etiquette.
Oh, he's angry, huh, Tommy? Didn't I say your temper would get you into trouble, huh?
There's 3 mil in the cases.
How many was it? 10? No, 11 men. That's how you get to be called the Howard Butcher.
You sent me to kill one man. One man! They knew I was coming, Sonny.
Hey, Tommy, Tommy, watch your tone. Anyone would think you blame me for that unfortunate set of circumstances.
Just take the money.
Get the damn cash.
You know, Tommy, I did what I could for you. I pulled strings, called in favors. I was your friend, Tommy. I hoped you'd see sense, see what's good for business. I trusted you, Tommy, and you disappointed me. But at least someone in your chicken shit organization knows how to do business. Isn't that right, Lance?
Ups.
Sorry, Tommy, this is Vice City. This is business. <laughs>
You sold us out.
No, I sold you out, Tommy. I sold you out. The real cash is upstairs in the safe.
So, Tommy, what was the big plan? You think I just take the fake cash, save face, and run away with my tail between my legs?
No. I just wanted to piss you off before I kill you.
No i drodzy Państwo, Lance nas zdradził. Skurwysyn nas zdradził. Dobra, drodzy Państwo, szykujemy się. Okej, ja sobie tu przygotowuję. Okej. Przygotowuję na razie swoje cacuszko, bowiem czeka nas naprawdę sporo dzisiaj do zabicia. <laughs> Będę strzelać jak do kaczek. Okej. Uuu! O ty kurwo! Dobra, chuj. Dawaj mi kurwa. O, ja pierdolę. Okej. Popatrzymy, co tu się dzieje. Dobra. Okej. No to dobra. O!
Losers!
Ja pierdolę. Ja tu zaraz przejebię. Okej. Nie, niech tylko tu przybiegną jeszcze.
Stay calm.
Dobra. Biorę swojego guna. Pięknego.
No one to cover your ass now, eh, Tommy?
You're going down, you backstabbing prick!
Oh, you think so?
Uuu! Fucking hell. O, mam cały pancerz. No tu. Dobra. Dobra. Dobra, nie udało mi się go zabić, ale chuj. Dobra, lecę po Vance'a. Lecę po tego skurwysyna. Dobra, widzę, że tu mi się nie udało, ale to jeszcze nic straconego. No i teraz i tak będzie ciężko.
Come here, you double-crossing piece of shit!
Your history, Tommy! History!
Dobra. Dobra, przyszykuję teraz swojego guna i jedziemy, drodzy państwo. No dawaj, dajesz. Dobra, teraz już będę wiedział, jak tu kurwa strzelać.
Uuu! Spierdalaj! Tommy, kurwa! Bo mi tu zaraz zdechniesz, gnoju. A, tu jest życie, dobrze. You are close to death. Okej, nie, no spokojnie, tu jest jeszcze trochę zdrowia. Dobra, ja tu spróbuję załatwić Lance'a moim standardowym uzbrojeniem. Kurwa, ciężko. Dobra.
This is the last dance for Lance Vance.
Je, zabiłem Lance'a chyba. Dobra, teraz lecimy dalej, drodzy państwo. Tylko tak ostrożnie, żeby kurwa się nie za bardzo wykrwawić. No, zabij, zabij, zabij skurwysyna. Okej, drodzy państwo, jakoś mi się tutaj udało przeżyć, także Lance jest już trafiony. Lance wącha glebę w tym momencie. No i oczywiście zniknę... No i oczywiście... <clears throat> Z tego co widzicie, drodzy państwo, zrobił się tu burdel. Dobra, lecimy na dół. Teraz muszę tylko mieć pewność, że mnie tutaj skurwysyny nie zajebią. Także polecę na dół, doładować sobie zdrowie. O ile tu nie będzie żadnych skurwieli po drodze. I pokażę wam, drodzy państwo, moją dobrą kryjóweczkę, o ile mi się uda przetrwać. Pokażę wam, drodzy państwo, moją dobrą kryjóweczkę, gdzie mogę tutaj rozwalić Sonego. Aha, widzę, że tutaj ktoś już oberwał.
Go yourself.
O ja pierdolę.
Why are you hitting me, asshole?
Przepraszam. Uuu! Fucking hell. Okej, moi ludzie są już tutaj. Dobra, teraz gdzieś tu Sony powinien być. Dobra. Okej, jest Sony.
You took 15 years from me, Sonny, and now I'm gonna make you pay.
You still don't get it, do you? I own you, Tommy. Those 15 years were mine to spend.
Dobra.
Get him, boys. He never understood a thing.
Dobra. O kurwa, bo mnie tu zaraz rozwalą. Ja pierdolę, co tu się dzieje? Dobra, chuj, lecę na dół, lecę na dół, lecę na dół. Może mi się uda zastosować moją taktykę, o ile kurwa tutaj nie zginę. Nie wiem. Ja pierdolę, nie, ja tu kurwa zaraz zginę. A nie, dobrze, dobrze, jest jeszcze życie. Jest jeszcze, jest jeszcze. O, kurwa. Doprowadziłeś mnie do zawału. Ja pierdolę. Dobra, wiem, co tu się dzieje. Dobrze, że chociaż jest tutaj to życie, także możemy dać sobie jeszcze radę. Mhm. Teraz przy skupieniu.
Dobra. Aha, okej. Dobra, teraz zastosuję swoją tutaj taktykę ulubioną. Dobrze, drodzy Państwo, pozwólcie tylko, że sobie tutaj zapauzuję. Niech opanuję dłonią i emocje. Na spokojnie, na spokojnie. Dobrze, Karselinku. Ja swoją drogą, jeśli mi się uda przetrwać, podzielę ten film na dwie części, bowiem jeszcze napisy końcowe trzeba pokazać. Życzcie mi szczęścia! Dobra. Okej. Nie, ja po prostu, ja wiem, jaką tutaj taktykę obrać, czyli po prostu ukryć się za schodami, żeby tutaj mnie aż za bardzo nie załatwił. Nie, po prostu muszę się ukryć tak dobrze za schodami, żeby mnie tutaj nie załatwił. Dobra, widzę cię? Dobra, widzę cię. Okej, widzę cię, widzę cię. Nie wiem, czy ja go tu... O, zabiłem Sonego! Jak miło! No i widzicie, drodzy Państwo, tak właśnie opiera się moja taktyka. Po prostu za schodami i jeb! Rozjebać Sonego. Ja pierdolę. Udało mi się, kurwa, drodzy Państwo, za pierwszym zamachem. O dziwo, był moment, że mogłem zginąć, ale mi się, kurwa, udało, drodzy Państwo, udało mi się!
Tommy? Oh my God, Tommy, what happened?
What does it look like?
Jestem dumny z siebie!
It looks like you ruined your suit. And Tommy, that was a beautiful suit.
<laughs>
Tommy, what on earth happened?
Dziękuję.
I had a disagreement with a business associate. You know how it is.
Tommy, I have a disagreement. I send them an angry letter. Maybe I pee in their mailbox. I don't start World War III. You know, maybe you should speak to my shrink.
That stupid prick Lance.
Tommy, I never liked that guy, okay? He's neurotic, he's insecure, he's self-centered. The guy's an asshole. I'm glad you took him out.
I don't think we're going to be getting any more heat from up north either. Because there ain't no up north anymore. It's all down south now.
Wait, does that mean what I think it means? Tommy, baby!
And what do you think it means?
That we're in charge. I mean that you're in charge. Oh, Tommy!
You know, Ken, I think this could be the beginning of a beautiful business relationship. After all, you're a conniving, backstabbing two-bit thief, and I'm a convicted psychotic killer and drug dealer.
I know. Ain't it just beautiful?
<laughs> Aż mi się płakać chce. Dobrze, drodzy Państwo, ja sobie ten film podzielę na dwie części, także zapraszam Was do obejrzenia napisów końcowych.